A dziś przybyliście wszyscy Państwo, abyśmy wspólnie z Wami obchodzili Państwa diamentowe i złote gody małżeńskie. Drodzy Państwo, spotkaliśmy się tu po to, aby pochylić się nad ludzkim życiem realizowanym w konkretnym małżeństwie, w konkretnej rodzinie i w konkretnej społeczności lokalnej. Pary, które przeżyły ze sobą w jednym związku 50 lat, są w naszym państwie na mocy ustawy z dnia 16 października 1992 roku wyróżniane specjalnymi medalami za długoletnie pożycie małżeńskie. Zanim pan zastępca burmistrza, pan Krzysztof Gruszewski, wręczy Państwu medale, tym parom oczywiście, które 50 lat dziś obchodzą, bo Państwu dzisiaj tylko chcemy serdecznie gratulować i wyróżnimy Państwa również pamiątkowymi dyplomami, ale medale już swoje Państwo otrzymaliście 10 lat temu.
W taki dzień wypada tylko gratulować, ale warto też zadać pytanie o receptę na udane małżeństwo i tak długie małżeństwo.
No receptą to jest przede wszystkim wybaczenie. A jak kiedyś mieszkaliśmy z takimi starszym małżeństwem też, to ta pani miała jedną receptę. Idźcie do łóżka, łóżko was pogodzi. I znowu żyjecie dalej. A inna sprawa to jest właśnie ta, co już myślę zawsze o tym, że my żyliśmy w czasach, w których jak się kupiło coś i to się psuło, to trzeba było to naprawiać, no bo nie było tych pieniędzy na to. I dlatego się naprawiało w swoim życiu i żyliśmy dalej. No, jak w każdym życiu jest pogoda, słońce, burza, tak jest i w małżeństwie. A teraz w tych małżeństwach, co jest teraźniejszych, to jest tak. Bierze się małżonkę i jak się coś psuje, to się odrzuca, bierze się młodszy model, bo teraz już nikt się nie bawi naprawą, bo po co naprawiać i się psuć?
Tak samo jak meble, nie?
<laughs> No tak jak wszystko.
Meble się psują, to się wyrzuca, a kupuje się nowe. Tak samo i z małżeństwem też jest w młodych latach teraz.
Ale mówię tak jak mówiłem, że tylko wybaczenie jeden drugiemu, bo bez wad nie ma nikogo i jak się tego nie zrobi, nie ma recepty.
Rozumiem, że pani potwierdza zdanie małżonka.
Oczywiście, jak najbardziej. <laughs> Zawsze jesteśmy zgodni.
No, różnie tak bywa w życiu, nie? Jak jest. Nie ma idealnego. Nie wierzę w to, że ktoś mówi idealnie, my nigdy nic. Ja uważam, jeśli ktoś mówi, że małżeństwo ma idealne, To jest jak wół czy koń, że nie ma nic do powiedzenia, a to koń się uprze, ale że no musi być, zresztą po tylu latach to już małżeństwo jest dotarte, tam już jest wszystko, tylko trzeba smarować i żyć dalej. I czekać na następną jubileusz, <laughs> jak Bóg pozwoli, oczywiście.
Dziękujemy i oczywiście życzymy następnego jubileuszu.
Na pamiątkę przynajmniej tak jakoś gdzieś się będę. Tak.
Ja się tak.